Teraz nie ma nic, nie ma nic. Wszystko wiatr zabrał, nie ma nic. Drzewa wywaliło. O to idź pani o tam za mieszkaniem. To wszystko do samego pagórka.
Czemu nie wyciągnąć tego? Może o tą górę?
Coś się stało.
Ogromne straty poniesione, czyli jest zerwana konstrukcja dachu na budynku mieszkalnym, zerwana konstrukcja na budynku stodoły wraz z pokryciem. Wyniszczony został drzewostan. Niezbędna jest pomoc psychologa dla tego pana.
Grad był wielkości jaj kurzych.
Szum jeden, takie było uderzenie, bo to o szosę ubiło najpierw, wysoko ten przeleciało, wie pani, o tu nad tym przeleciało. Uderzyło o szosę i tak jak uderzyło o szosę, tak ją zgięło i rzuciło tutaj.
No ale 200 metrów przenieść to...
200 metrów w powietrzu.
Nawałnica gradowa trwała około 20 minut.
To i tak mały. Był wielki grad.
Tutaj ucierpiały najbardziej 4 miejscowości. Praktycznie straty w uprawach rolnych są stuprocentowe.
No, zniszczenie około 25 hektarów zboża, 4 hektary maliny letniej, jesiennej, no i uszkodzenia pokryć dachowych.
Gdzie ja się podzieję teraz? Budynki nieubezpieczone, mama zmarła w styczniu, nie ma pieniędzy.